Eddie. Eddie? To Felix. Ma doświadczenie w temacie. Chętnie pomoże. Eddie. Dzięki, że tak szybko przyjechałeś. Nie ma co tracić czasu. Doceniam Twoje doświadczenie, ale porozmawiajmy o Jethro. To ten świadek. Można by go użyć, żeby zwieść gospela. Powiedziałbym mu, że Tommy i Jetro pożarli się podczas przeliczania kasy, bo był między nimi jakiś kwas. Nagramy występ i schowamy telefon w kieszeni trupa. Ukryjemy go w bagażniku, Gospel pomyśli, że Jetro zabił Tomiego i zwiał z kasą. Wybacz, a gdzie będzie wtedy sam Jetro? Na kontenerowcu do Australii z dwoma milionami w kieszeni. Dlaczego nie do Laponi? Spotkałby się z Mikołajem, ukrył wśród elfów i nauczył strugać drewniane zabawki. To dobry dzieciak, który głupio wybrał, nie miał innego wyjścia.